Policjanci z Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej, współpracując z Prokuraturą Okręgową w Radomiu, rozbili grupę przestępczą, która zajmowała się kradzieżą i rozcinaniem samochodów. Działali oni na terenie województw mazowieckiego, świętokrzyskiego i małopolskiego. W miniony piątek na terenie Sędziszowa zginął samochód marki Audi. Policjanci, którzy byli w okolicy, podjęli pościg za złodziejami i jadąc w ślad za nimi dotarli do miejsca, gdzie te samochody były składowane i rozbierane. Okazało się, że tam jest tych samochodów więcej. Zatrzymano łącznie czterech mężczyzn w wieku dziewiętnaście do dwudziestu pięciu lat. Okazało się, że oni mają na koncie no minimum przynajmniej dziewiętnaście kradzieży samochodów właśnie marki Audi, Volkswagen, Mercedes. Samochody po rozcięciu były um, przekazywane paserom, którzy zbywali te części. Część części była również zbywana poprzez internet. Trzech z nich, trzech z zatrzymanych zostało aresztowanych na trzy miesiące, czwarty ma dozór policyjny.